Obiadek w końcu powrót z tego wszystkiego. Trzeba zacząć coś robić. Dzień minął. Fajnie zleciało. Trzeba zacząć robić sobie coś do jedzenia. Dary Boże zebrane. Rozebrać się i robić. Tak, zrobić sobie coś do jedzenia. Ładnie. Moi drodzy widzowie. Nic ciekawego nie ma w tym tym. Pisowe. Dobra. Odpalimy lajta. Tak. Ładnie. Niech będzie. Niech tu będzie wszystko jak trzeba. Gdzie to jedzonko? A, w garnku jest, dobra. Wszystko się przygotuje, panie i panowie. O, dobrze będzie. Zagrzeje się ładnie. Zrobi się obiadek. Gdzie mam to postawić? Nie ma gdzie postawić, brakuje miejsca. Talerz naszykujemy od razu. Tak, tu jest wszystko. Panie i panowie. Czas zacząć działać. No. Tak weźmiemy, będzie lepiej, bo... O. Przynajmniej aparat się nie zepsuje. Dobra. To działamy. Działamy, panie i panowie. O.
I jedziemy z tematem. Kurde, polałem się na telefon, masakra. Coś się oblałem tu. O, wytrzemy ładnie, żeby było dobrze. I lajta. Jedziemy, obiadek po pracy, po tym wszystkim. Witam, witam, witam serdecznie. Ktoś tam jest, witam. Witam i pozdrawiam. Dobra, grzejemy tę fasolkę. Będziemy jeść później. Dzień ładnie zleciał, pochmurno, ale nawet ciepło. Witam serdecznie wszystkich. No tutaj sobie muszę przygotować talerz, tak. Tu zagrzejemy i będzie jedzonko. Tak jak trzeba. Zostawcie łapkę dla zasięgów. Ania Czerniawska, witam serdecznie. Witam, witam. No dobra. Jeszcze jutro i weekend w końcu. Każdy czeka na ten piątek zawsze, bo później dwa dni to szybko lecą strasznie. Sobota, niedziela mija i z powrotem jest to samo. Takie to życie jest niestety. Trzeba sobie jakoś radzić z tym wszystkim i będzie dobrze. Dobra, niech to się mi grzeje, a ja sobie tutaj naszykuję to, co trzeba. Łyżeczkę już znajdę, talerz jest, wszystko jest. Także czat działa, bo Ania Czerniawska napisała, czyli wszystko jest w porządeczku i bardzo dobrze, niech tak będzie. No, dobra, tu się ładnie grzeje, tu jest wszystko przygotowane i okej. No, dzisiaj taki pochmurny dzień, ale nawet, nawet ciepło. Ja akurat taką pogodę lubię. Nie lubię, jak jest bardzo gorąco, nie lubię, jak jest... Dzisiaj było w, w sam raz, powiem szczerze. Tak jakbym chciał. Praca zleciała. Raz, dwa, jeszcze jutro jeden dzień zleci. I zobaczymy, co na weekendzie. Jeszcze nie wiem, co będę robił. Czy gdzieś pojadę, może na rybki pójdę. Tego to nie wiem. Okaże się, zobaczymy, jaka będzie pogoda, jakie będą warunki atmosferyczne. I wtedy będzie można podjąć jakąś decyzję.
Bo póki co jest czwartek, a do soboty i niedzieli wszystko się jeszcze może zmienić. Wiadoma sprawa. Także dobrze, tu jest ok. Niech się ładnie grzeje. Będzie dobrze. Dobrze Bożego. Tu jest chlebem. Kupić wieczorem. Ja już się naszykuję. Żeby był. Tak, komputer odpalony już w razie czego. Za chwilę jak się zagrzeje, to przejdziemy na komputer. Tam będziemy urzędować do wieczora. Coś poczytać, coś oglądnąć, coś zobaczyć. I zleci do jutra. Zawsze tak zlatuje. Krystian Baracz, witam. Witam serdecznie. Mm. Jeszcze się musi troszkę zagrzać. Jeszcze się musi zagrzać i będzie ok. No. No i dobra. Jest ok. Witam, witam wszystkich. Tak jest, jest słoneczko, jest moc, jest siła. Dobrze prawisz, przyjacielu. No dzisiaj się szybko, szybko ciemno zrobi, bo jest pochmurno tutaj przynajmniej u mnie. A już niedługo będziemy się cieszyć dłuższym dniem. Ale niestety trzeba będzie wcześniej wstać. Dobrze. Dobrze, że masz dwanaście. Do szkoły pewnie chodzisz. Jeszcze też jutro i wolne. No. dwanaście to do szkoły chodzisz, tak jest. Ja to już nie pamiętam, kiedy miałem dwanaście. O, już ciężko mi coś przypomnieć sobie z tamtego okresu. Kiedy to było. Nie chciałbym mieć już tyle. Bo są takie czasy dziwne teraz, że dzieci nie wiedzą sami, co chcą. Kiedyś było wszystko prostsze. A teraz rodzice mają co robić. Lubię, lubię pracę, lubię. Trzeba pracować, żeby zarabiać, żeby żyć. Żeby mieć na jedzenie, na ubranie, na opłaty różne. Wiadoma sprawa. Trzeba, to jest obowiązek każdego dorosłego człowieka, żeby pracować.
Dziękuję za łapeczkę, ktoś tam zostawił. Także w porządku. No, a ja kończę grzać już fasolkę, zaraz będzie chyba dobra. Zjemy po pracy ten obiadzik w końcu. Mm. Jeszcze chwila i będzie. Lubię, panie, gry. Lubię, lubię, lubię czasami zagrać w coś. Jak mam tylko czas, zimą jest lepiej, bo dłuższe wieczory. Jak jest dłuższy dzień, to wolę spędzać czas inaczej. Nie przy telefonie, nie przy grach, tylko gdzieś na powietrzu. Dzieci i młodzież to tylko telefony, komputery i nic więcej. Zamiast jakieś, przynajmniej nawet rozrywki na świeżym powietrzu. Jakiś rower, czy cokolwiek nawet. Gra w piłkę. A nie tylko komórka i, i komputer. No. Wszystko trzeba robić z umiarem. Tak, żeby było tak jak trzeba, bo człowiek nie żyje tylko komputerem i, i telefonem, ale też jest wiele różnych ciekawszych rzeczy, które można zrobić. A czasami coś tam zagram, jak mi się już tak bardzo nudzi. Przynajmniej to w zimie. Teraz to szkoda dnia i szkoda czasu na takie rzeczy. Muzykę też lubię, książki kiedyś czytałem. Teraz nie czytam, bo nie mam nawet kiedy. Chodzę do pracy, później jestem w domu. Albo gdzieś wychodzę. Także czasu na książki nie ma tak jak kiedyś. Jak byłem młodszy, chodziłem do szkoły, to dużo czytałem. Teraz to już jak coś przeczytać, to gdzieś na internecie, może jakąś gazetę czasami, ale oprócz tego to książek raczej nie. Ja już to, co miałem przeczytać, to przeczytałem. Tyle książek przeczytałem w życiu, chodziłem do biblioteki. A ja się nie wypowiadam na tematy takie, Szymon, związane z państwami, z polityką. Także różne są poglądy na ten temat, każdy ma swoje zdanie. Nie chcę zabierać głosu w tej sprawie. No, także Szymon, tak to leci. O, już mi się ładnie zagrzało, zaraz będę musiał sobie nalać. Nalać. To już jest temat taki przegadany. Kiedyś to można było o tym mówić, ale teraz to już, cóż to można powiedzieć. No, wszystko już zostało chyba powiedziane na ten temat. Także ja już nie chcę głosu zabierać w tej kwestii, bo już tyle, co zostało powiedziane, to wystarczy. Także zostawcie łapkę, zostawcie suba, kto tam może.
I będziemy częściej live robić. No. Częściej będziemy tutaj coś działać. A póki co idę sobie teraz już na komputer. No, dziękuję, Krystian. No, dobra, moi drodzy. Do następnego razu. Trzymajcie się, fajnie było, cześć.